Witajcie kochani na Prayer Walkingu. Dzisiaj pierwsza spróbowałam kijków po koronawirusie i było strasznie śmiesznie, bo w połowie już chodziłam jak pijana i okazuje się, że jeszcze troszeczkę muszę zaczekać, żeby poćwiczyć, ale dzięki temu mogłam się sobie więcej pospacerować i pomyśleć. Miałam takie ciekawe doświadczenie w ostatnich dniach. Przedwczoraj przyleciała do nas mała sowa. To znaczy, jak się rano obudziłam i modliłam się, patrzę na gałęzi przed oknem siedzi mała sowa, więc chcieliśmy ją ratować, coś z nią zrobić, ale ponieważ to była sowa uszatka, no to już gdzieś tam doczytaliśmy, że nie bardzo możemy ją ruszać, że ona tak powinna siedzieć. Że one tak mają, że wypadają z gniazda i siedzą, ale później sobie myślałam, cały dzień siedziała, myśmy ją obchodzili w koło, żeby ją nie przestraszyć. Ona na nas tak łypała, zerkała, udawała, że jej nie ma, że jej nie widać spośród gałęzi i to było przecudne. Ale ta sowa bardzo mocno mnie nakierowała na Bożą mądrość, na takie, Bóg czasami nam daje takie objawienie, patrzymy się na to, patrzymy i w końcu myślimy, co to do, do naszego życia mówi. Zaczęłam myśleć o mądrości, która jest wokół nas, o tym, że większość z nas jest mądrymi ludźmi, a Bóg mówi, że On wybrał to, co głupie z tego świata, aby zawstydzić to, co mądre. I pomyślałam sobie o tym, jak wiele razy myślałam o tym, że mądrość światowa jest bardzo często demoniczna. Że mądrość światowa wiele razy nie pomaga nam w zrozumieniu świata i w zrozumieniu duchowych rzeczy, że nawet jak na niej gdzieś w pewnym momencie polegamy, tak, to okazuje się, że ta mądrość z nieba jest zupełnie inna. I nie mówię tu po to, żebyśmy negowali mądrość, dlatego że dobrze jest być mądrymi ludźmi, dobrze jest znać się na wielu rzeczach, umieć analizować rzeczy, a nie po prostu jednej rzeczy posłuchać i z tego poznania myśleć o całym świecie, że świat tak wygląda, że rzeczy tak się mają, bo to jest zgubne. Ale z drugiej strony musimy pamiętać o tym, że jest Boża mądrość, tak jak ta sowa, która może być reprezentantem Bożej mądrości, bo jest mądro- sowa, generalnie jest mądrość, symbolem mądrości, ale słuchajcie, wyobraźcie sobie, że w takim naszym nacjonal, nac- nacjonalnym myśleniu albo takim myśleniu miejscowym, to takie małe sołki były, sowy były na, na, siedzące właśnie na gałęziach, były nazywane diabełkami. Więc ta mądrość ma dwa oblicza za każdym razem. I widzisz, to co wiemy z Pisma Świętego na temat Bożej mądrości, to wiemy o tym, że Jezus mówi do, do swoich uczniów, że ja muszę odejść, muszę iść do nieba, ponieważ musi być Duch Święty zesłany na ziemię. Dopóki ja nie pójdę do nieba, do Ojca, to On nie będzie wam dany.
Że ten Duch Święty jest bardzo ważny, czyli że zakończeniem pewnych rzeczy jest ta obecność Ducha Świętego w nas. Dlaczego? Że, bo dlatego, że Duch Święty jest nazywany Duchem Mądrości. Że Duch Święty jest nazywany tym, który wprowadza nas we wszelką prawdę, naszym nauczycielem, tym, który objawia nam wszystkie rzeczy. Jezus mówi, że jeżeli będziemy czegoś potrzebować, to On będzie tym, który nam objawi, który nam przypomni rzeczy, który nam przypomni rzeczy, które, które się działy, które były widoczne. I widzisz, ja od początku swojego nawrócenia byłam tak uczona, że jak siadałam z Pismem Świętym, to prosiłam Duchu Święty, Ty wprowadź mnie, Ty ucz mnie, ale też od początku mojego nawrócenia miałam takie doświadczenie Ducha Świętego i to była pierwsza osoba, która towarzyszyła mi i ja wiedziałam, że ona jest obecna i że ona jest ze mną zawsze, że ona mnie faktycznie nie opuści. I doświadczałam go w różnych momentach, w których czułam się potępiona, zostawiona, czyli miałam doświadczenie osoby, nie mocy, nie jakiegoś powiewu ducha, nie jakiegoś wiatru, tak, ale mocy. I nie mówię dlatego, że zbliżamy się do, do, do dnia wylania Ducha Świętego, tak, przez wielu, przez wielu tak nazywanych. Mieliśmy kiedyś w tym czasie świetne spotkania modlitewne różnych denominacji, to było świetne, że szukaliśmy takiej jedności w Duchu Świętym. Ale Duch Święty jest osobą, która nas wprowadza we wszelką prawdę. I widzisz, ja naprawdę myślę, że nasze szukanie prawdy Bożej bez poznania osoby, bez poznania osoby, ale takiego poznania, które jest doświadczeniem osoby, naprawdę nie jest tym samym, czym poznanie osoby, która nam, nam, nam daje doświadczenie nieba. Podobnie jest z Panem Jezusem, czyli my możemy, tak już mówiłam ostatnio, wiele słuchać o Nim, wiele znaleźć z, Bi- z Biblii, z Pisma Świętego, ale jeżeli nie mamy doświadczenia Jego jako osoby w naszym życiu, to my tak naprawdę tylko ze słuchania, ze słyszenia wiemy o Nim. Czyli dopiero znanie to nie jest tylko znanie poprzez słuchanie, czytanie, ale znanie to jest doświadczenie. Znanie zawiera również część do, nazywającą się doświadczeniem, czyli doświadczeniem osoby w moim życiu. Doświadczeniem tego, że On jest, że jest obecny i wtedy ja jestem nauczona tego, jak Go słuchać, ja znam Jego głos, ja jestem w stanie Go rozpoznać, ale ja też e, uczę się tego języka nieba. Widzę, że pewne rzeczy e, w języku nieba e, po prostu nie istnieją, tak? Wiem, że nie mogę polegać na tym, że to moja siła, moja chwała pomogła mi w czymś zwyciężyć, tylko to tak naprawdę niebo dało mi coś, co spowodowało, że ja zwyciężyłam. Wiesz, ja mam często takie doświadczenie tego, jak ktoś mówi, jaka ty jesteś silna, jak wiele rzeczy zrobiłaś. I ja sobie myślę, ten człowiek nie widzi, jaka ja w środku jestem miękka, jak ja mało mam siły, jak tak naprawdę, jakie małe rzeczy mnie już rozwalają.
On widzi to, co jest na zewnątrz, On widzi zbroję, którą niosę, ale tak naprawdę ja bardzo często wtedy mówię i to chcę chyba dzisiaj wam powiedzieć właśnie, że to nie nasza siła jest, że ta siła, która jest widoczna na zewnątrz, to jest siła absolutnie wynikająca z Niego, z tego przebywania z Nim, z tego, że bierzemy Jego namaszczenie na ten czas, kiedy mamy coś zrobić, bierzemy Jego mądrość w tym czasie, kiedy mamy coś mówić. I ta mądrość i to namaszczenie, tak, czyli takie wyposażenie do czynienia rzeczy, ono powoduje, że potrafimy dźwignąć coś, co normalnie dla nas jest nie do udźwignięcia, co normalnie dla nas jest bardzo trudne. I widzicie, to jest bardzo ważne, żebyśmy rozumieli, kim jest Duch Święty, kim jest Jezus, że to są osoby. I mądrość, którą dostajemy, to nie jest mądrość, która wynika z tego słuchania, z tego słyszenia innych ludzi, z tego słuchania kazań. To owszem jest bardzo ważne, ale doświadczenie drugiej osoby, ono najbardziej jest zmieniające. Nie wiem, czy zauważyliście, jak często poznajecie kogoś, macie różne myśli o nim, później go nie widzicie przez jakiś czas i widzicie go na przykład na następnej konferencji i ten człowiek jest totalnie zmieniony. I pytacie się go, co się stało. A on mówi, a nic szczególnego. Po prostu się zakochałem, to jest moja dziewczyna. I nagle okazuje się, że to zakochanie, to bycie, to przebywanie, to doświadczenie tej drugiej osoby, która mnie kocha, która chce ze mną być, powoduje totalną zmianę w drugiej, oso- dru- drugiej osoby. Nie ciągłe spotykanie się z kimś mądrym, ale doświadczenie tej osoby i doświadczenie miłości tej osoby i doświadczenie bycia z tą drugą osoby, osobą i doświadczenie tego, że ona naprawdę chce mi dać swoją przychylność i pomimo tego, jak mnie widzi, a widzi mnie dobrze, czyli widzi mnie prawdziwie, czyli widzi mnie ze wszystkimi moimi wadami, ze wszystkimi moimi zaletami, ale też ze wszystkimi moimi ułomnościami, pomimo wszystko mnie kocha. Więc to jest doświadczenie mądrości Bożej. To jest doświadczenie przemiany Bożej. Miłość zawsze nas przemienia i miłość zawsze nas doświadcza, ale nie miłość platoniczna do kogoś, ale miłość, w której my doświadczamy miłości drugiej osoby. I do takiej miłości, i do takiej mądrości powołuje nas Bóg i chce, żebyśmy ją znaleźli. Kochani, szukajcie waszych sówek, waszego doświadczenia ich, ale nie tych sówek, sówek, tylko tych, te, tego Ducha Świętego, tej osoby, z którą możecie się spotkać, z którą możecie przebywać. Yy, I bądźcie uważni na znaki. Bądźcie uważni na to, co Bóg wam pokazuje. Dobrego dnia.